P G S, z odcinek ze Star Wars Battlefront. Wiem, dzisiaj jakoś niewyraźnie się przywitałem. I dzisiaj gramy, kurczę, e, bitwę na Endorze. Tak jest. Dobra, wybieramy sojusz rebeliantów, ponieważ no dzisiaj zagramy jeszcze Palpatinem, a on jest imperialnych. E, Blastery, tak więc sobie, e, tak więc teraz biorę tego, tego nie znam, ale, ale sobie nim zagram. Tak sobie postanowiłem. E, dobra, to
Prove your value to the Rebel Alliance by defeating as many Imperials as you can.
czemu nie pokazano w tamtym miejscu, gdzieś tutaj ja się spełnię tam? Dziwna sprawa, okej, pierwsi przeciwnicy. Eee, no zawsze muszę nagrać to drugi raz. Mam nadzieję, że na początku e, to widzieliście, co się stało.
You're off to a good start.
Inaczej, że dałem na początek. Inaczej wygrałem sto do dziewięćdziesięciu dziewięciu. No, e, szkoda, że po prostu e, nie nagrał mi się głos. Ja nie wiem, ja muszę, e, bo te nagrywarki będą wiają, znaczy tego wszystko się po prostu psuje. E, nie nagrywam gry na komputer też z powodu Frapsa, bo też go muszę sobie ogarnąć. No. I no, to, to jest zaczęła narzekać i... E, dobra. E, na następnej misji, która dzisiaj też zrobimy, będziemy grali już Palpatinem. Bo widzieliście to na miniaturce, mam nadzieję chyba. Nie miniaturce... Nie miniaturce tego filmu, tylko miniaturce... Kurczę, jak to powiedzieć? Miniaturce... Yy, poziomu, o! Tak, tak powiem to. I robię teraz, kurczę... Jeszcze nawet nie rzuciłem, kiedy to nagrywam bitwy na chod bohaterów. Tak więc e, robię to... What the fuck? Prawie mnie walnął. Tam jest. Kolejny. Ja tak zawsze gram, że nawalam jakieś tam miejsce randomowe i... I czasami się sam przyciski przyciskają, nie wiem czemu. No ale w sumie się to przydało i taka fajna umiejętność właśnie jest, że pokazuje wallhacka mam na chwilę. Tak więc, e, ale spokojnie, nie jestem hakerem, to jest już do gry strony. Bo to nie jest Counter Strike. Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że, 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 że szybko pójdzie. Bo tutaj od... Ale tam było coś, tam było to światło białe i oni po prostu wyglądają, albo jest oni są. Co to robi? O. Ale gówno.
Już tego nigdy nie użyję.
You're on your way to victory.
No jak to używacie, to pewnie umiecie, bo ja nie umiem. Pewnie jest dobre, ale ja po prostu nie umiem tego używać. O, dobra, idzie nam dobrze. O, opadł na moich tych oczach. Dobra. Próbowałem zrobić bunny hopa, ale nie umiem. Jest, są tam. Dobrze, dobrze nam idzie nawet. Dobrze mi idzie. Te dziesięć punktów to jest oczywiście od moich, to tak. Także po prostu ja wiem, że mogę wyłączyć te boty, ale one mi są potrzebne, bo czasami naprawdę mnie, mnie, mnie ratują. Okej, może działko się przyda kiedyś jeszcze. Znaczy... O Boże. Dobra, idziemy po punkty. To sobie razem uwolnimy. Żeby może kogoś tak randomowo też... Wow, tamten bot dużo zabił.
They don't know what's hitting them.
Bierzemy jak najwięcej punktów. Plecy. Jaki koleś? Wszystkich po prostu się zabija. Ale chyba kogoś zabiłem. Tymi. E, tym co wyrzuciłem. Kurczę, że grałem Battlefielda i, i, i chcia, chciałem się położyć, ale no. Niestety e, tutaj nie da się położyć, tylko da się kucać i stać. What, what the fuck?
Very impressive.
Szybko! Jest git. Dobra, randomowe walnięcie. O, ja myślę, że zginął. Jak się ukrył kolega, że... O, co, co tutaj jeszcze jest? Mówiłem, że nie korzystam z działka, ale tym razem nawet działko mi się przydało. Tam jest duży punkt, ja go nie mogę zmarnować. Kurde, dwa duże punkty. Ja muszę po nie wrócić, bo to mi da... Fuck, ja, ja tego miejsca nawet nie znam. Ja, na, ja, ty, ja na tej mapie bardzo mało grałem i nie, nawet nie wiem, czy ja nie byłem. Ja przepraszam za odgłosy myszki, ale no... Po prostu tak jakby nagrywarka nie, że się psuje, tylko czasami mi się sama minimalizuje. Taka nagrywarka, o, u, u. Czemu moje boty nie umią zbierać punktów? Tylko, że już zniknęły tamte, które chciałem zabrać. Dużo ich jest. Szybko, szybko. Też na pistolet chciałem zmienić, Jezus.
Jeszcze te troszeczkę według mnie powinny być dwie bronie. No i fajnie, zginąłem jak zawsze. Jestem the best, e, żartowałem. I no. Ja, ja, ja się staram w ogóle, żeby e, to mieć skilla, ale skilla to ja nie mam. Widzicie? Już do mnie strzelają z pleców. Akurat zauważyłem ich, kiedy to wyrzuciłem, nie? Dobra. Boże! Ile was jest? Nie! No widzicie to, oni po prostu sobie latają i mnie zabijają. Przecież ta gra jest jakaś, nie wiem, niemożliwa do przejścia. No nie, ty jeszcze masz tarczę, nie wierzę. Dobra, biorę jego punkty, bo zabezpieczę swoje, chowam się. Tam jest duży punkt. Tylko żebym chociaż do niego dobiegł, nie? To będzie fajnie.
Very impressive.
Jest.
Keep it up.
Dobrze. Dobrze mi idzie. Dobra głowa. Plecy. Jest.
I'm very impressed. The enemy had no chance.
Dobra, skończyliśmy misję. No, skończyliśmy misję. Witam was po cięciu. Teraz będziemy grali bitwę bohaterów na Endorze. Już w kolejnym odcinku będziemy grali na Sullust, co zakończy rozdział drugi, tak jakby bitwy. Ale zacznijmy bitwę bohaterów na Endorze. Dobra, gram teraz jako Imperium. I tym razem Palpatin.
I will show them the true nature of the Force.
Tak, Palpatin. No, mówiłem, że ta postać jest dla mnie najgorszą postacią, bo patrzcie, i ten prości zużywa. No, dużo niego jest, ale jak jest dużo przeciwników, to macie przerąbane. Yy, I chyba jedna fala nie starczy na takie, na takiego bohatera jednego, nie? Dobra, to, to będzie trochę trudne. Ale się postaram to przejść. I to szybko. Ok, ok, ok. Gdzie on jest? On tak fajnie strasznie się broni, że tak jakby ma prąd i on go odbija.
Znaczy ma prąd i odbija lasery, o, no. Jakiś... On nie może kucać, w sumie to by dziwnie wyglądało strasznie. Nawet nie wiem, czy on ma buty. Gdybym mógł, to bym zobaczył. Dobra, widzę przeciwników.
I will burn you where you stand.
Coś ci nie wyszło. Oj, coś jej nie wyszło. No widzicie? To jest dobre na bot taki. Znaczy na żołnierza, tak to. Na bohaterów już nie.
Two thousand years later.
Pewnie wy widzicie, ale ja ich nie widzę. Ale się tak pojedynczo pojawiają strasznie.
Kupię. No dawać, Jezus! Ta gra serio denerwuje czasami.
Boże, są... Jest więcej moich niż ich, a moich chyba jest czterech. Namierzył mnie ktoś. Dobra, jest ich coraz więcej. Szybko zbieram punkt jak najwięcej, żeby ich było. Ok. Dobrze, na razie idzie dobrze. Od teraz w ogóle. Ale są moi. Ma buty. Zobaczyłem, ma buty. Mam nadzieję, że już teraz zobaczyliście. Super, że ma buty. Myślałem, że on chodzi na golasa. What the fuck? Ale go przymiotło. W tej grze nie ma krwi, to jest takie rzeczy, że oprócz ciała też nie mogą być. Proszę bardzo, jedziemy ich. Ale on to powinien robić szybciej. Okej. Teoretycznie za chwilę się będzie cięcie. Bo ja nagrywam nagrywarką P S cztery. Bo po prostu jak kiedyś się może uda kanał rozkręcić, jeżeli to się oczywiście uda, to będzie nagrywarka prawdziwa, ale na razie nie chcę się po prostu w to w to wchodzić, żeby po prostu kupić, a później się okaże, że albo mi się już nie będzie chciał nagrywać, albo Bo po prostu może mi się nie będzie chciało nagrywać, albo no nie będę miał subów na tyle. No bo mam na razie dziewięćdziesiąt subów, nawet osiemdziesiąt osiem, nie wiem. I te suby powoli lecą, tak więc nie mogę być nawet przekonany, że sto kiedyś nabiję. Bo po prostu nie mogę, wiadomo, że niektórzy by... Zakładam, że to się kiedyś stanie, ale aż tak szybko te sto subów nie nabije mi. A mam nawet kilka rzeczy przygotowanych już na to sto subów. sto subów. Fuck, ile teraz jest? Teraz narzekał, że ich tak dużo jest. Moja logika. Jest dużo punktów, był koleś, tak więc jest git, zbieram punkty. Proszę bardzo. Jest dobrze. Zostało cztery punkty, to jest naprawdę mało. Dobra, to, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na razie.